W drodze do zgrabnej figury może czekać wiele pokus. Dlatego warto mieć przy sobie partnera, na którego zawsze możesz liczyć. DietMap. Twój osobisty plan diety. Stworzony przez wykwalifikowanych dietetyków w oparciu o zasady zdrowego i skutecznego odchudzania. Ale DietMap to coś więcej. To intuicyjny program do kompleksowego zarządzania Twoim planem żywieniowym, który będzie zawsze przy Tobie, dzięki aplikacji na komputer, telefon i tablet. Obliczy wartości odżywcze dań Twojej diety, a także pozwoli Ci dodać własne. Do tego stworzy listę zakupów, przypomni o godzinach spożywania posiłków i zwróci uwagę na popełniane błędy. A gdy zdarzą Ci się chwile słabości, <clears throat> DietMap będzie wyrozumiały. Szybko przeliczy i zmodyfikuje Twoją dietę tak, aby jej podstawowe założenia pozostały niezmienione. Dzięki temu bezbłędnie doprowadzi Cię do wyznaczonego celu – szczupłej sylwetki. To co? Kiedy zaczynamy? DietMap. Zdrowa dieta bliżej Ciebie.